Ja wiem, że widzicie mnie zapłakaną, ale nic złego się nie stało. Słuchajcie, wszystko jest w porządku, po prostu mieliśmy taki ubaw z operatorem. Nie no, po prostu takiej beki już dawno nie mieliśmy wspólnie. Wszystko jest na snapie <laughs> uwiecznione. Ale jeden wątek dla was mam. Jest to wątek z dwoma brodami. Za chwilę wam puszczę, zobaczycie, co ostatnio nagraliśmy. Ostatnio, nie ostatnio, wczoraj nagraliśmy. Ale teraz chcę wam pokazać, to też jest na snapie, jak ja siedzę. Brakło nam toreb na zakupy i zobaczcie, siedzę na schabie i na staropolskich kiełbaskach. <laughs> Takich cieniutkich. Bo nie mamy siatki na zakupy kolejnej, także jest bardzo wygodnie. Mega, nie ma jak posiedzieć na schabie, na trzech plasterkach. O Boże, Boże, ale się popłakałam. Ale najważniejszy to dobry humor, a ja taka jestem. <laughs>
Co ty robisz?
Operator mówi, że mam dwie brody, więc jedną chowam. Jeszcze dostałam zrypę od operatora, że dzisiaj nie nagrałam, także stwierdziłam, że tym wątkiem schabowo-kiełbasianym się z wami przywitam. O Matko Święta, ale wyglądam. No, także dzisiaj zaczynam vloga troszeczkę później, bo jest 2:30. Ale nieważne, vlog będzie, a jutro chyba vlogować nie będę, bo jutro mamy trochę nagrywek stacjonarnych i oprócz tego mamy wieczorem imprezę. Ale na imprezę was zabierać nie będę, chyba jutro nie będę vlogować, dopiero ewentualnie na kacu w niedzielę. Także tak. Czekam na operatora, bo jeszcze ma jedną rzecz załatwić. Operator wróci i jedziemy do domu razem z tymi schabowymi staropolskimi kiełbaskami. Właśnie się zabieram za rozpakowanie zakupów i pokażę Wam szybciutko, co kupiliśmy, bo wiem, że lubicie wątki zakupowe, spożywcze we vlogach. Więc dwa pierwsze opakowania to są wafle ryżowe z nasionami chia i tutaj są ze słonecznikiem. Ostatnio kupiłam dwie paczki, powiem Wam, że takie dwie paczki spokojnie wystarczą mi na tydzień. 2 tygodnie wcześniej kupiłam jedną paczkę i było za mało. Byliśmy akurat w polskiej hurtowni, dlatego kupiłam sobie dwie paczki.
Czy operator podjadał?
Ty nie podjadałeś. Podjadałeś?
No? Wydało się, nie?
O, muszę schować teraz. <laughs> Te z nasionami chia jeszcze nie jadłam, także jestem bardzo ciekawa. Do tego tak, dwie sałatki, to są operatora. Jest oczywiście camembert, smażona cebulka. Wiecie, co się stało? Kochanie, podaj mi tą cebulkę, co kupiliśmy w polskiej hurtowni, tylko tej większej. Także smażona cebulka. Musieliśmy kupić kolejne opakowanie, ponieważ tą, co kupiliśmy tydzień od zakupu i okazało się, że jest przeterminowana. O, zobaczcie, 29.01, a myśmy ją kupili tydzień wcześniej. Także ta cebulka wędruje do śmieci, bo już jej nawet nie jemy. Kupiliśmy kolejne opakowanie, teraz to jest prymat.
Śmietana do zupy, groszek konserwowy, dwie puszki, ponieważ wiecie, że uwielbiamy groszek konserwowy w rosole, groszek konserwowy w pomidorowej, także koniecznie dwie puszki, almente śmietankowe, pasztet z pieczarkami, ketchup łagodny Kotlin, tutaj są do kawy delicja o smaku pomarańczowym i jeżyki, które są ach, och jak naprawdę są pyszne. Dwa kubusie z brzoskwinią i do tego jeszcze serek Gouda dla operatora, ser królewski.
A ser musi być.
To jest akurat mój, bardzo lubię ten ser. I jeszcze kupiłam taką posypkę karmelową, ponieważ dostałam ostatnio cynka, że będziemy piekły coś z Weroniką. Nie wiem co, wiem, że ma przepis, a to stwierdziłam, żeby ładnie udekorować, to kupię posypkę. I pierogi ruskie, nie wiem, w tygodniu dla operatora. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o polską hurtownię. Tutaj jeszcze mamy schab, na którym jechałam, to mieliście okazję widzieć na snapie. Cycki skóry. I mamy jeszcze bardzo fajne i smaczne takie cieniutkie kiełbaski. One się nazywają staropolskie. Kupiliśmy je w polskim sklepie, już je kupowaliśmy wcześniej. Są bardzo fajne właśnie na patelnię czy na grilla, także to zakupy z polskiego sklepu i jeszcze wędlina, która już jest w lodówce. Także to wszystko, jeżeli chodzi o polskie produkty i polski sklep. Dobra, więc teraz szybciutko lecimy z Lidlem. Miks sałat, jajka, pieczarki, to są chestnut, bardzo intensywny zapach, takie aromatyczne, bardzo często je kupujemy. Dwa opakowania mozzarelli, dwie papryki, brokuł do obiadu, pomidorki, tutaj są 3 sztuki, tutaj jeszcze z boku, bo już się nie mieści i się sypie cebulka, spring onion, suszone pomidory, ponieważ chcę przenieść do domu przepis na panini z Costy, czyli suszone pomidory, pesto i mozzarella. Zobaczymy, czy mi w ogóle wyjdzie. I tutaj mam suszone pomidory z włoskiego tygodnia w Lidlu i tutaj mam właśnie w oliwie. Nie wiem, które będą dobre, czy te nie będą za mokre, a te za suche. Nie wiem. Zobaczymy, będę próbować. Brokuł chyba pokazywałam, tutaj jeszcze są banany, bułeczki, bo operator będzie robił przepis, o którym już Wam wspominał w którymś moim vlogu, czyli te bułeczki faszerowane, bo tam dużo komentarzy się pojawiło, że bardzo chcecie przepis zobaczyć, także będzie u operatora, ale to Wam da...
Nie tylko, bo ma planuje jeszcze inne wariacje śniadaniowe.
Aha, jeszcze inne. Wow, jakie szaleństwo, operator!
A jak?
I tutaj są bułeczki, które kupiłam właśnie z myślą do panini i dwa woreczki orzeszków. Tutaj jest taki miks, a tutaj jest orzechy nerkowca. To na wieczór, żeby pochrupać. Także to są zakupy z Lidla. Także lecimy teraz z zakupami z Tesco. Pierwsza rzecz, najważniejsza, to są ręczniki Plenty. Słuchajcie, to są najlepsze ręczniki, jakie używałam. Kiedyś operatora wysłałam po ręczniki. To było przed świętami, aż nie chciało mu się jechać do Tesco, to pojechał do sklepu osiedlowego i kupił mi takie zwykłe, słuchajcie, 4 rolki. To były tak beznadziejne ręczniki. Słuchajcie, wystarczyła kropelka wody, one całe były mokre.
Tak.
Tragedia. Dlatego moje najlepsze ręczniki, które zawsze kupuję, to są Plenty. A oczywiście Milky Bar, to już Wam polecałam i ja, i Weronika, że bardzo lubimy. Tropicana Smooth, oliwa z oliwek, najlepsza jaką używałam i zawsze do niej wracam. Tutaj jeszcze mamy pesto, bo Wam wspominałam, że będę chciała zrobić kanapki na ciepło, albo może kanapki te operator wykorzysta sobie do filmiku, no zobaczymy, zobaczymy. W każdym razie kupiliśmy pesto, rzodkiewki, białe winogrono, imbir, bo mi się skończył do wody z cytryną i z miodem. Dwa opakowania ryżu z warzywami, bardzo fajny, też ostatnio żeśmy go jedli, po raz pierwszy jest przepyszny, lepszy niż ten Mexican Style.
Tak.
Ten jest dużo lepszy. Kapusta, bo będę robiła bigos. Mam właśnie odmrażam kapustę kiszoną, którą zamroziłam, bo miałam <laughs> za dużo. To jest właśnie jeszcze kapusta, którą przygotował mój tato. Także będzie bigos, płyn do podłogi, nie wiem, wzięłam na próbę. I płyn do płukania tutaj jeszcze Lenor. I ostatnia rzecz, najpiękniejsza, najcudniejsza, ach, i najbardziej
Co?
przypominająca wiosnę. A, zobaczcie, jakie jeszcze się nie rozkwitły, ale ja je zaraz szybciutko wstawię do wody i na pewno dzień, dwa i będą piękne i otwarte.
Nie to powiesz za oknem. Żonkilki!
I żonkilki są przepiękne.
O, żonkilki! Chyba ostatnie w tym sezonie.
No co ty gadasz w ogóle?
Żartuję.
<laughs> Także przepiękne żonkile, które zaraz muszę wstawić do wody. Także koniec zakupów, to wszystko, co kupiliśmy.
Dość tego dobrego.
Dość tego dobrego.
Właśnie daj ręcznika, muszę wysmarkać nos.
I on tak mi zużywa ręcznik, słuchajcie. Teraz jak jest chory.
Dlatego ci kupiłem dwie rolki.
Byliśmy w trzech sklepach. Byliśmy w polskiej hurtowni, byliśmy w Tesco i byliśmy w Lidlu. I żeby sobie dziad kupił chusteczki higieniczne. Nie, nie ma jak sraj taśma albo ręcznik kuchenny. Ale zobaczcie, ile Plenty wchłania.
Jest pojemne. Zamiast współczuć operatorowi, że jest chory, to ty jeszcze...
Ale ja cię współczuję, współczuję.
No, no.
Marysi hormony szaleją, operator chory, jak ja z wami wytrzymam? Kto przygarnie Agi?
Kto przygarnie operatora?
Kto przygarnie kropka?
Operatora.
Pokażę Wam tak szybko, co ostatnio zdenkowałam, ponieważ postanowiłam, że nie będą się pojawiać na moim kanale projekty Denko, ponieważ ze statystyk wynika, że to jest filmik, który najrzadziej oglądacie, także szkoda mojego czasu, szkoda waszego czasu, a jak coś zdenkuję i będzie to większa ilość, to po prostu pokażę Wam to we vlogu. Ziaja, do której na pewno nie wrócę, Balea, peeling, o nim już wspominałam, EOS, Filozofii, produkt bardzo fajny, muszę do niego wrócić, tylko nie wiem, gdzie go dostanę teraz w Dublinie. Ja go kupowałam w Arnotts, a teraz już tych produktów nie ma, także muszę poszukać, ale na pewno do niego wrócę. Żel z Benefit najlepszy, mam kolejne opakowanie. Krem z Balea, jeżeli będę <laughs> tylko w drogerii DM, to na pewno kupię, bo bardzo fajny produkt. Krem pod oczy, o którym Wam wspominałam, że jeszcze mam, ale okazało się ostatnio, że niestety mam, ale końcówkę. Krem, który świetnie się sprawdza Rano właśnie pod makijaż na pewno wrócę do tego kremu pod oczy. To jest krem, zaraz Wam tutaj powiem, Super Corrective Eye Cream, jest fenomenalny, do niego na pewno wrócę. No i Cozy Vanilla Cream, czyli mydełko z Bath & BodyWorks w piance. Także tyle zdenkowałam. Powiem Wam, że dość sporo, bo ostatnio kiedy był projekt Denko? 2 tygodnie temu? Udało mi się trochę zdenkować, także produkty wędrują do
Zużywa to w zastraszającym tempie.
Tak, produkty wędrują do śmieci, tak Wam powiedziałam. Że projektów Denko już na moim kanale nie będzie jako osobny filmik. Chyba że nawet nie chcecie oglądać produktów pustych we vlogach, to dajcie mi koniecznie znać. To po prostu ja tylko będę Wam pokazywać, nie wiem, w haulu, czy przy jakiejś okazji we vlogu. A jak wykończę, to po prostu powędruję do śmieci. Także dajcie mi znać koniecznie, bo wiem, że projekty Denko nie za bardzo lubicie oglądać. To wszystko wynika ze statystyk mojego kanału. Także idziemy wyrzucić te puste opakowania do śmieci. Operator właśnie idzie wynieść śmieci i słuchajcie, podpowiedział mi, że lepiej będą wyglądać świeczki. No i teraz nie wiem sama, co mam zrobić. To są świeczki, które już Wam pokazywałam. Kupiłam je jakiś czas temu, one czekały i czekały, czekały. Bo zawsze tutaj wypalałam albo Yankee, albo Bath. No i w końcu najwyższa pora trochę tych świec powypalać. I powiem Wam, że sama nie wiem, co powinnam zrobić. Z drugiej strony zawsze mogę te lampiony sobie wyciągnąć, a świeczki one na pewno bardzo szybko się wypalą, bo te świeczki <laughs> mają to do siebie, że one się bardzo szybko wypalają, także chyba tak zostanie na razie. Zaraz odpalimy świeczki i będzie bardzo fajny i przyjemny klimat. Przyszedł ten dzień, kiedy muszę wyrzucić mojego Beauty Blendera. Słuchajcie, mam go już bardzo długo, na pewno ponad rok. Nie płaczę, bo czeka na mnie świeży, ale uwielbiam to jajko. Nie wyobrażam sobie nakładania podkładu pędzlem. Cały czas używam jajka Beauty Blender. Ja go dzisiaj użyłam, oczywiście jest nieprany, no bo jak wędruje do śmieci, to nie ma sensu, żebym go prała. On tutaj się już pokruszy, tutaj się sypie. No już nie jest ta formuła, co była na początku, już jednak jest nadużyty, więc go wyrzucam i bye bye Beauty Blender. I najgorsza czynność, i przypuszczam, że większość z Was nie lubi tego robić, to pranie pędzli. Co prawda moje już są wyprane, ale jeszcze tutaj chcę je troszeczkę podsuszyć, tak przecierając. I na końcu oczywiście ubiorę w ubrańka, czyli w osłonki, które nie wyobrażam sobie, żeby u mnie w mojej toaletce czy szufladzie w komodzie, <laughs> zwał jak zwał. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wygląda pędzel po wysuszeniu, który jest w osłonce, a jak wygląda pędzel bez osłonki, to piszcie w komentarzach, to Wam pokażę, bo naprawdę różnica jest niesamowita i sama się przekonałam, bo taki test wykonałam sama, ale Wam tego po prostu nigdy nie nagrywałam, nigdy Wam o tym nie wspominałam. Także jak chcecie zobaczyć, to dajcie znać, to Wam pokażę, jaka jest różnica nawet takiego małego pędzla po wyschnięciu. Naprawdę one działają.
Snapchat is in the floor, Snapchat, give me some more.
I pralka daje bita.
Pralka. Tak jest.
<laughs> Operator, jaki jest jutro główny punkt poranka?
Główny plan jest taki, że jutro nagrywam dwie wersje szybkiego śniadania według operatora.
Dla Was. Na kanał Operator TV. Linku nie znajdziecie jeszcze pod tym filmikiem, bo nie wiem, kiedy go wrzucę.
Ja nie wiem, czy możesz jutro nagrywać taki filmik.
Bo?
Marysia ostatnio jakaś zestresowana chodzi.
No nie wiem.
Zarasta. Ja nie wiem.
Na spa ją trzeba wysłać.
Aż ja się muszę jej zapytać, czy okres ma.
Ale...
Może ona ma problemy z okresem. Może to już jest menopauza.
No nie wiem. Nie wiem. Musisz z nią porozmawiać.
A może ty byś operator wziął takie trudne sprawy na swoje barki.
Trudne sprawy. O nie wiem. Nie wiem. Nie wiem, czy dam radę.
Ona jest taka drażliwa teraz.
Wszystko ją drażni.
Aha.
<laughs> Nie wiem, nie wiem. Nie potrafię do...
Aż się boję, jak pralka się włączy na 1400 obrotów, czy tu nie wpadnie.
Marysiu, proszę nie wychodzić z pokoju. Nie, no i taki jest plan. Jutro jeszcze nagrywamy Q&A chyba i jeszcze walentynkowy filmik mamy w planie nagrać.
Dużo filmów. Nie wiem, czy jutro walentynkowy, czy nie nagramy dopiero w niedzielę, bo jeszcze muszę ulubieńców operator nagrać.
Także mamy trochę do nagrywek, także
Paznokcie muszę jeszcze raz nagrać, bo i tamten filmik jest do niczego. Patrz, ile mam filmów do nagrania.
weekend będzie bardzo busy.
O, cicho, zaraz padnie Marysia, bo pralka zaczyna wirować coraz szybciej.
Chowajmy się po kątach.
Szybko schowajcie się, bo Marysia nadciąga.
Tak. Operator się relaksuje. Wieczór filmowy. The Last Witch Hunter. Także oglądamy z Agi.
Wieczór filmowy nadal trwa, jeszcze oglądamy. Ja jeszcze zmieniłam lakier na paznokciach na... Tutaj akurat mam Essie Licorice. I będziemy kończyć dzisiejszego vloga, ponieważ później to już na pewno nie będziemy nagrywać, bo się relaksujemy przy filmie i przy piwku. Także do zobaczenia w kolejnym vlogu. Bye, bye!
Star or find a cure for hatred. You can go so far.